Dzień dobry, cześć! Witam Was serdecznie na naszym kanale. Dziś będzie kontynuacja filmu z tartaku, ponieważ obiecałem Wam, że nagram takie podsumowanie tego, ile udało się uzyskać desek z tych czterech jodeł, które miałem ścięte. No i powiem Wam mniej więcej, na jakiej zasadzie ten tartak działa. No i będę musiał poukładać te wszystkie deski. Oczywiście jeszcze wcześniej je oczyścić. No i będziemy je układać na takich stosach, przekładając je przekładkami, aby no, za kilka lat były gotowe do budowy, na przykład altanki, domku, czy czegokolwiek, co tam sobie tylko zamarzę. I jak widzicie, tartak już mnie opuścił, została tylko sterta różnych skrawek, kory i trocin. No i oczywiście to też będę musiał posprzątać. Ale zacznę od tego, aby Wam wyjaśnić, na jakiej zasadzie działa tartak. No ale <laughs> wiadomo, niektórzy wiedzą, jak tartak działa, niektórzy nie wiedzą, jak ten tartak działa. Jedni już widzieli, jedni nie widzieli, więc postaram Wam się to wszystko gdzieś tam w przebitkach też y, pokazać. Y, zasada działania jest bardzo prosta. Y, musimy ściągnąć sobie klocka. Klocek jest później wrzucany y, taką łapą hydrauliczną, takim podnośnikiem hydraulicznym na trak. Na traku ten klocek jest ustawiany, blokowany. No i później zapada pytanie, na jakie deski chcemy, aby osoba obsługująca pocięła nam danego klocka. Mamy do wyboru dwie opcje. Możemy poobcinać klocka z każdej ze stron, zrobić po prostu taki prostokąt lub kwadrat, w zależności od tego, jakie deski chcemy uzyskać. I z takiego klocka już ładne dechy gotowe, takie jak właśnie widzicie tutaj na przebitce, uzyskać. Co tracimy, co zyskujemy? Tracimy na pewno na tym, że mamy mniejszy obszar deski do wykorzystania, ponieważ jest więcej odrzutu tak zwanego, który no można wykorzystać, ale rzadko się go wykorzystuje. E, raczej to już jest opał. W przypadku jodły no to mało kto stosuje jako opał y, żywiczne y, drewno. No więc jest więcej odpadu, ale za to mamy już deskę gotową, bez oflisów. No oflisy to jest naprawdę temat niepożądany ze względu na to, że później w warunkach domowych ciężko ich się pozbyć. Na moim drugim kanale Testy i Recenzje Mateusza pokazuję Wam, w jaki sposób ja sobie poradziłem z tymi oflisami. Ale no jeśli już mamy gotową deskę, no to przykładamy ją sobie do culagi, czyli takiej powiedzmy łaty położonej prosto na pile, krawędzią, która jest prosta, i możemy sobie odcinać, nie wiem, deseczkę pięcio, dziesięcio, dwudziestocentymetrową i nie ma z tym większego problemu. Także mm, można właśnie wybrać te dwie opcje. No i drugą opcją jest to, że mamy deskę z oflisami, tak jak to widzicie teraz na przebitce. No i ta deska y, cechuje się tym, że na przykład możemy z niej większa, większą część sobie po prostu wykroić.
Jakiś robak mi tu chodzi, taki brzydki. No, że... Mm, ale dziwny robal. Nie wiem, co to jest. Zobaczcie. Co to jest? Jeśli ktoś wie, niech mi da znać. Pierwszy raz widzę coś takiego. Patrzcie, jakie on ma żądło z tyłu. Rozpraszał mnie trochę, jak nagrywałem. O ja. Ale jest dziwny. Taki trochę szerszeń. Nie wiem, czy to nie jest jakiś kołatek? Nie wiem. Muszę sobie wygooglować, jak to wygląda. Jak znajdę, to wam tutaj pokażę, co to jest za robal. Wracając do tematu, to drugą opcją jest właśnie przycięcie tego całego klocka, takiego jeszcze surowego, na deski z oflisami. No i wtedy mamy właśnie tą deskę najbardziej korzystną, możemy ją wykroić. Na przykład często się to stosuje, jeśli ktoś chce zrobić z desek płot, nie wiem, grubość trzydzieści dwa milimetry, sobie kroi, no i po całej długości, ze względu na to, że później może cały obszar wykorzystać, nie wiem, na sztachety jakieś piątki, czy coś w tym stylu. Ewentualnie jest jeszcze trzecia opcja, teraz sobie przypomniałem, że można jedną krawędź klocka obkroić i wtedy mamy jedną krawędź prostą, czyli jedna zostaje nam z oflisem, a jedna nam prosta, czyli właśnie możemy sobie później przestawić już w warunkach domowych na e, pile stołowej, pilarce stołowej, do culagi, do tej powiedzmy łaty, którą sobie przykładamy równolegle do tarczy, no w jakiejś tam odległości, nie wiem, pięć do dziesięciu centymetrów od tarczy, w zależności jak chcemy uzyskać ten fragment odkrojony, <laughs> odcięty. No i w ten sposób mamy tą krawędź i mamy się do czego przystawić, no bo do oflisa się nie przystawimy, bo to jest nierównomierna krawędź. Ja wybrałem tutaj u siebie właśnie tą opcję, że chciałem wszystkie deski mieć bez oflisów, ale zawsze się zdarzają z oflisami i te z oflisami ciąłem na calówki, no bo <clears throat> jak mamy klocka, no to musimy go doprowadzić do takiego prostokątu i te deski z góry właśnie ciąłem na dwa i pół milimetra. Je wykorzystam, one są sześciometrowe, wykorzystam na płot, taki jak już Wam mówiłem w poprzednim filmie, na płot taki w stylu rancho, będę coś takiego robił tutaj w naszym siedlisku, więc wszystko jest do wykorzystania. No i teraz grubość, grubość tych desek to jest jedna z, z najważniejszych rzeczy. Moim zdaniem trzeba sobie to dobrze przemyśleć. Ja ogólnie lubię drewno przerabiać już tak, jak mam omyślany plan, co z nich chcę zrobić. Często wiadomo, robi się gdzieś to na zapas, ale ja już gdzieś więcej wiedziałem, że potrzebuję tyle i tyle deski trzydzieści dwa milimetry, tyle i tyle deski dwadzieścia pięć milimetrów.
Mm, potrzebowałem też legary dziesięć na dwanaście, dziesięć na czternaście. Mm, potrzebowałem też deskę grubości pięć centymetrów. Tu właśnie wykorzystałem ten sposób, że klocek był z jednej strony tylko obkrojony, więc z jednej strony mam oflis, a z drugiej strony mam y, prostą krawędź, a po to, że będę z nich zrobił właśnie z tej grubości piątki, y, będę później kroił na czwórki i będę miał po prostu gotowe łaty. Więc, y, no i wykorzystam jak, naj, jak najwięcej tego obszaru mm, deski, żeby te łaty sobie odkroić. Także no tak to wygląda. Mam też, y, jak mam jeden taki, mm, jedną, jedną taką krokwię, powiedzmy siedemnaście na siedemnaście, nawet nie krokwię, taką w zasadzie kantówkę taką siedemnaście na siedemnaście, ponieważ y, mam jeszcze takie trzy z poprzednich, jak cztery lata robiłem wycinkę poprzednio na, na remont domu, to, to zrobiłem sobie takie kantówki siedemnaście na siedemnaście, trzy sztuki. Jakbym którąś belkę y, na długość domu wymieniał, no to dlatego sobie taką zrobiłem. No ale nie przydała mi się, zostały i z nich właśnie chcę zrobić taras, taras y, przed domem, więc po prostu to wykorzystam, a brakowało mi jednej, więc musiałem sobie dorobić. W trakcie jeszcze padło pytanie, czy będę robił w przyszłości jakieś zadaszenie. No i tutaj z pomocą przyszła wiedza osób, które obsługiwały tartak i zaproponowały, żebym chociaż jakąś część tego drewna wykorzystał na to, żeby zrobić sobie kantówki siedem na czternaście i to są właśnie tak zwane krokwie, które się stosuje do zadaszenia, nie wiem, wiaty, altanki, nawet jak będę robił właśnie ten taras, to też mogę wykorzystać i takich mam chyba około sześciu czy siedmiu sztuk sześciometrowych, więc to też jest super, że właśnie panowie są w stanie doradzić. Oczywiście jeśli macie pytania na temat desek, tego w jaki sposób przetworzyć, czy się opłaca, czy się nie opłaca tartak, jaki to jest koszt, to zachęcam Was drogą mailową do mnie napisać na rodzinanapolu małpa gmail kropka com. Tam postaram się odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania. Mam nadzieję, że sprostałem Waszym oczekiwaniom odnośnie wiedzy na temat y, <laughs> drewna, desek i tak dalej, i tak dalej. Jestem osobą, która się uczy tego mm, cały czas na bieżąco, y, ale lubię to robić i bardzo mnie to cieszy i sprawia mi wiele radości praca przy drewnie. Już wielokrotnie Wam o tym mówiłem. Więc generalnie myślę, że ta wiedza jest na, nabywana z każdym kontaktem, każdą pracą przy, przy drewnie. Także jeśli jest tu jakaś osoba, która ma większą wiedzę, no to oczywiście możemy w komentarzach w jakimś miejscu poprawić. Zachęcam do tego. A tak mi teraz właśnie przyszło, że w sumie ktoś może nie wiedzieć, co to jest oflis. Oflis to jest właśnie ta krawędź od pnia, powiedzmy od kłody, co zostaje nam z korą. I ona jest taka zawsze nierówna, wiadomo, bo to w zależności jak drzewo nam rosło. Ja tu sobie gadu gadu, a przecież miałem wam o tartaku opowiadać, a zacząłem o tych deskach. No tak, wrzucamy kłodę Pan pyta się, na jakie deski, mówimy, doradza, tak, bo możemy zapytać, czy lepiej z tego fragmentu zrobić na łaty na przykład, czy z innego fragmentu. To jest właśnie super, że możemy korzystać z tej wiedzy. Tutaj właśnie mam jabłoń, to zaraz Wam pokażę, jak, jak to wyszło. No i później przeciera nam na deski odpowiednio, jak mieliśmy życzenie. No i później układamy. Piła jeździ, tak jak widzicie to teraz. No i odbieramy deskę i układamy sobie na stosie. Dlaczego od razu nie, nie, nie przekładam? A dlatego, że chcę sobie ładnie to wszystko tutaj poukładać. No muszę to rozplanować, ponieważ nie chcę, żeby gdzieś mi się deski powyginały, ponieważ ułożenie później też jest bardzo ważne, aby wszystkie deski, powiedzmy na przykład warstwa mamy calówek, później trójek, później jakieś grubsze, albo na odwrót, najpierw właśnie krokwie, jakieś kantówki, później na to i tak. No trzeba to po prostu sobie rozplanować, a jak tartak jest, no to myśli się tylko i wyłącznie o tym, żeby to wszystko pociąć jak najszybciej i mieć skończoną pracę. Tartak ma moc około jedenastu kilowatów, więc no, trzeba pomyśleć o tym, żeby mieć dobry prąd albo jakiś agregat sobie wypożyczyć na ten czas. Mieliśmy przez chwilę problemy, ale udało się rozwiązać. Też jakby wiedza i doświadczenie pana tutaj wygórowało ze względu na to, że wiedział, jak się zachować, co zrobić i miał, był przygotowany na różne okoliczności. No, doświadczenie go nauczyło, że musi być przygotowany na każdą sytuację i tak też to wyglądało. Jeśli chodzi o koszt, powiem Wam tak, yy, stosunkowo może by wyszło dokładnie, nie, na pewno taniej wyszło niż w tym momencie, bo mm, drewno i ogólnie wszystko, co pochodzenia drzewnego, bardzo poszło w górę w ostatnich latach. E, myślę, że kilka lat temu to no, opłacalność to samo, co byśmy sobie kupili w, nie wiem, jakimś markecie czy na składzie budowlanym, a to samo, co by tutaj tartak przyjechał i zrobił, więc myślę, że taka równowaga. W tym momencie się bardziej to opłaca, ale moim zdaniem ja na to nie patrzę, nawet jakby się, powiedzmy, było na równi i na przykład musiałbym dołożyć swoją pracę, to jednak wolę mieć swoje drewno, swojego lasu i metodą, którą ja ściąłem w odpowiednim okresie. No bo teraz jakby praktyka, praktyka ścinki drzew jest no fatalna, ścinane, często drzewa się ścina cały rok, nawet w lipcu, sierpniu, w szczycie jakby wegetacji i tak dalej, no już nie będę się tutaj w to zagłębiał, ale jakby jakościowo te deski, które ja mam, na pewno są o wiele lepsze niż te, które znajdziecie w markecie, więc kwestia opłacalności, no w tym momencie mm, Około stu złotych za kubik, mniej więcej tak to wyglądało. Plus oczywiście jeszcze dodatkowo zapłaciłem za e, zrywkę tutaj w lesie, za pomoc e, w zrywce, ale wiadomo, bez tego bym sobie po prostu nie poradził. Mm, no, także już gotowe. Sumarycznie wyszedł cały jeden dzień roboczy. Mm, cały dzień roboczy. Udało się jeszcze tą jabłoń e, przetrzeć tutaj, więc tak naprawdę mm, wyszło naprawdę bardzo fajnie. Dobra, teraz wam pokażę jabłoń, jeszcze bo deski wam pokazywałem, zaraz je ułożę. W sumie mogę wam pokazać jeszcze raz deski i pokażę wam jabłoń, w ogóle jest niesamowita. E, troszkę w środku popsuta, ale coś z tego będzie. No to zacznijmy od jodły. Tutaj na samym dole już wspomniane wcześniej krokwie. Ich mam sześć sztuk. Później mamy deski calówki. W zasadzie tutaj wszystko praktycznie ma sześć metrów, bo klocki ciąłem na sześć metrów. Tutaj mamy jakąś czwórkę, jakaś resztka, po prostu czasami jest tak, że na końcóweczka zostaje jakaś i już jej nie docinamy, no bo czwórka też możemy ją wykorzystać, nawet na łaty, piątki pociąć. Tutaj mamy dalej calówkę, deskę, tak samo. Tutaj wyżej to samo. Tutaj mamy czwórkę. Nie, przepraszam, tutaj mamy piątkę, ona będzie na łaty i tutaj do góry. Tutaj odrzynki, calówki z oflisami, to co wam mówiłem, wykorzystam je na to ogrodzenie typu rancho. Tutaj tak samo, sporo tych odrzynków jest. Tutaj mamy krokwie siedemnaście na siedemnaście, a bardziej kantówkę. To co wam pokazałem w poprzednim filmie, końcóweczka jest troszkę z oflisem, ale to nic mi nie szkodzi, tam ona ma, ona ma trochę więcej, bo ona ma około siedmiu metrów. E, tutaj jeszcze jakaś taka luźna deseczka. Tutaj mam kantóweczkę czternaście na dziesięć. Ich mam około pięciu sztuk, plus jeszcze taką jedną krótką. Mm, tutaj mam deski trzydziestki dwójki. E, tam dalej oflisy. A tutaj mamy deseczki z naszej jabłoni, która się przewróciła zeszłej zimy. E, przetarłem ją na deski piątki. E, mam plan taki, że zrobię z niej kiedyś stół do naszego salonu, do naszej jadalni. E, na ten moment poprzekładamy ją przekładkami. Niech sobie gdzieś tam schnie. Przyjdzie czas, że będę miał czas i będę mógł z niej coś zrobić. Jak widzicie, tutaj fragmenty są dość ładne. Mm, tutaj na przykład <laughs> jest dość duża dziupla była i dziura. Tutaj jest to wszystko gdzieś tam po, o, pozjadane, ale to nie problem, ponieważ możemy się pobawić trochę żywicą, różnymi jakby technikami. No, jest naprawdę sporo tego i można w różny sposób zaaranżować tak, takie piękne wgłębienia, więc no, tylko jakby wyobraźnia mnie tutaj ogranicza, jak będę miał czas, to zajmiemy się tym, aby ten stół kiedyś zrobić. No i tutaj mam takie szczyty tak naprawdę, czyli końcówki już drzew, które zostawały. No i one są różnorodnej długości, one były cięte głównie na calówki, ale też tam jakąś kantóweczkę się udało wyciąć z tego szczytu, więc też, też no nic się tutaj nie marnuje. A tyle tutaj mamy odpadu z tego wszystkiego. Jeszcze pewnie sobie, o, tutaj mam, widzicie, calóweczkę taką yy, wytnę, poucinam tam na końcu. No i taki jeszcze sobie przeglądam te odpady, a reszta, no cóż, albo na ognisko gdzieś tam do spalenia, albo do pieca. Zobaczymy, raczej żywicznym drzewem tutaj się staram nie palić. No ale poskładam to może kiedyś, nawet na rozpałkę może być, ładnie można porąbać i takie małe beleczki do rozpalenia jak najbardziej też mogą służyć. Teraz musimy się zabrać za ułożenie tych desek, ale zanim to zrobię, muszę się zastanowić, gdzie dokładnie je ułożyć. Muszę naciąć przekładek, takich przekładek, żeby poprzekładać między warstwami desek. Mm, no ale coś mi się tutaj chmurzy, znaczy pogoda fajna do tego, żeby układać deski, tylko zaczęło kropić. Mam nadzieję, że się zaraz nie rozpada. Przygotuję sobie przekładki, no i zaczynamy układanie desek. I tutaj mamy właśnie tak zwaną culagę, o której Wam wcześniej mówiłem. Ja tutaj przestawiam sobie na dokładnie dwa i pół, na tyle samo co ma wysokość deska, ponieważ mm, później jak robię przekładki, to nie muszę się martwić, czy ta strona ma dwa i pół, czy ta dwa i pół. Po prostu mam obydwie krawędzie dwa i pół, czyli mamy kwadrat o bokach dwa i pół na dwa i pół. I teraz y, też staram się zużywać takie deski, które są gdzieś tam pęknięte, e, gdzieś takie bardziej powyginane. Stare deski, które jeszcze mi pozostały tam z dawnych lat, które raczej nie wykorzystam. No mógłbym wykorzystać jeszcze w jakiś sposób, ale no i tak muszę zrobić te przekładki. Więc ustawiam sobie culagę na dwa i pół. Mam prostą krawędź, tu akurat właśnie były też tak deski yy, cięte, obrzynane, że z każdej ze stron na klocka i później deski o mm, szerokości dwadzieścia centymetrów. No, więc y, jeszcze trochę przekładek i idziemy na dół. Listewki już znajdują się tutaj na dole, a teraz przejdziemy do miejsca, w którym chcę złożyć tą kupę desek.
Zrobimy to tutaj, ponieważ deski na placu nie mogą zostać, ponieważ plac chcę utwardzić i musiałbym je później przenosić, jak będę nawoził kliniec. Więc postanowiłem, że zrobimy to tutaj na dole. To też tutaj jak będą ułożone, też nie będzie mi to przeszkadzało, jak będę poszerzał plac, no bo planuję tutaj nawozić jeszcze, jeszcze ziemię. Więc myślę, że tutaj to miejsce będzie najlepszym miejscem. Została wykoszona trawa, więc możemy się zabierać za przygotowanie miejsca, bo jeszcze musimy zrobić tak, że muszą być na pewnej wysokości od ziemi, więc mam tutaj dużo takich odrzynków, więc je wykorzystam, aby zbudować mm, takie pięterko, powiedzmy, tak to nazwijmy. Mm, więc tak, tutaj mamy, no będziemy musieli się trochę tym tutaj wygimnastykować, no bo teren jest nierówny. Rozłożę jeszcze wcześniej plandeki, takie stare znalazłem, a żeby tutaj trawa nie przerastała, bo jednak jest tutaj dość gęsto, a to zawsze zagłuszy. W sumie mogłem jeszcze położyć kartony, ale chyba, bo kartonów mam pełno. Ale <clears throat> o, taka stara plandeka też się sprawdzi jak najbardziej. Wiadomo, na pewno coś przerośnie, ale na pewno mniej niż bez. Powiedzmy tutaj pięć metrów. No to idealnie tutaj będziemy kończyć. No tutaj mamy jakieś sześć metrów. Yy, najdłuższą krokwię legar mamy siedem metrów, więc no spokojnie tutaj nam to wystarczy. No i teraz będę przygotował deski i będziemy układać. Podłoże tutaj mamy już przygotowane pod układanie desek. Położyliśmy pierwszą deskę z oflisem calówką. Wypełnimy ją tutaj do końca. To będzie taka warstwa, powiedzmy pierwsza. Damy przekładki i na to pójdą legary, czyli najcięższy asortyment, że tak powiem. No i później na to już do góry deski. No, w zależności od tego właśnie, jaka będzie ich grubość. No to zaczynamy.
Cała deska jodłowa już na swoim miejscu. Fajnie mi się udało to ułożyć, jestem zadowolony. No, zeszło mi prawie sześć godzin, no ale koniec końców jest już zrobione. Jutro pozostanie mi do ogarnięcia plac, muszę te odrzynki jeszcze poogarniać, hmm, posegregować, pociąć, co do spalenia, co do wyrzucenia. Tak wiecie, hmm, jeśli chodzi o trociny, to wszystkie je ściągnę tutaj na dół, tutaj na górkę, nie będę ich zbierał. No część dam sobie pod borówkę na pewno, a nie chce mi się tego wszystkiego workować, ponieważ w stodole mam też pełno, pełno takiej trociny, takiej grubszej, fajnego wióra od heblowania. Mam, nie wiem, z dwadzieścia trzydzieści worków e, takich pięćdziesięciokilowych, no tych takich pięćdziesiąt kilo, no tam pewnie nie wiem ile litrów wchodzi, mm, więc po prostu tego nie będę tutaj zbierał. No tak jak mówię, część wykorzystam tylko i wyłącznie pod borówkę, a reszta tutaj na skarpę. Dla osób, które są ciekawe, co to był za owad wtedy, kiedy wam opowiadałem o tartaku, e, udało mi się dla was właśnie znaleźć, e, co to jest za owad, ponieważ znalazłem jedną martwą sztukę tutaj, jak układałem deski. I jest to dokładnie trzpiennik olbrzym. Jeszcze raz powtórzę, trzpiennik, ciężka nazwa, olbrzym. Dokładnie jest to owad, udało mi się, wyszukując, no po prostu zrobiłem zdjęcie, wrzuciłem w wyszukiwarkę Google zdjęcie i ona wyszukała mi dokładnie, co to jest za owad. A teraz wam opowiem coś na temat tego trzpiennika olbrzymiego. Trzmie, trzpiennik olbrzymi należy do największych przedstawicieli trzpiennikowatych w Polsce. Jego wygląd i wielkość paraliżuje, dosłownie, gdy, gdyż przypominać może ogromnego i niebezpiecznego szerszenia. No właśnie, to co wam powiedziałem. Doskonały przykład tego, że zupełnie szkodliwe stworzenie naśladuje groźnego i potrafiącego się obronić owada. W rzeczywistości trzpiennik olbrzymi nie stanowi żadnego bezpośredniego zagrożenia dla człowieka. Trzpiennik spotykane są, trzpienniki spotykane są głównie w lasach iglastych i mieszanych. Ich głównym żywicielem jest świerk, rzadziej jodła. Chociaż tu mamy jodłę. Dorosła postać trzpiennika nie pobiera pokarmu, aparat gębowy jest zredukowany. Dorosłe trzpienniki spotkać możemy głównie w lipcu i sierpniu. Żyją krótko, bo zaledwie kilka tygodni, mają zatem niewiele czasu na przedłużenie gatunku. Samica wyszukuje odpowiednie, odpowiednie drewno, przeważnie te obumarłe lub niedawno ścięte. Wbija w nie swoje pokładełko i tworzy swego rodzaju kanalik jajowy, w którym umieszcza kilka jajeczek. To wszystko dzięki specjalnej konstrukcji pokładełka. No, także powiedzmy taki szkodnik drzewny. Hmm.
No niesamowite. Ach, dobrze, no to widzimy się jeszcze jutro. Jutro będziemy kończyć tutaj sprzątanie na placu. Do zobaczenia. Do jutra. Witamy Was w kolejnym dniu. Udało mi się do końca ogarnąć plac, posprzątałem te resztki desek, które tutaj leżały, no i wszystkie trociny rzuciłem na jedną kubkę. Ponieważ pomyślałem, że może ktoś z Was jest chętny na to, aby skorzystać i zabrać sobie te trociny, na przykład, nie wiem, podsypać borówki, czy coś z nich innego zrobić. Ja już podsypałem, już wszystkie borówki mam podsypane. Ta resztka jest w zasadzie do ściągnięcia na dół, tak jak Wam pokazywałem wcześniej, ale zanim to zrobię, no to dam szansę, ponieważ może właśnie ktoś skorzysta i sobie podsypie borówki. Także jeśli ktoś jest chętny, to zapraszam, żeby do nas napisał na maila rodzina na polu małpa gmail kropka com. No i się umówimy na to, aby odebrać. Nie musi być całość, może być troszkę, dwa, trzy worki. Jakby ktoś potrzebował, to worki mam, łopatę też, także tylko chęci przyjechać i sobie zabrać. Trociny o tyle są fajne, jest to trocina jodłowa, czyli iglasta, idealna do właśnie podsypywania borówek, aby je nawieść. Tak, Polu?
Tak.
I fajna do zabawy też chyba.
Tak.
No właśnie.
Idziemy.
No i za wszystko będzie w gumiaczkach. Do przełożenia pozostały mi tylko deski z jabłoni, ale do tego potrzebuję drugiej osoby. W tym momencie nie mam żadnej pomocy, więc zrobię to w kolejnych dniach, ale tu już w zasadzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć desek. To już jest bułka z masłem w porównaniu do tego, co było tam, to tak. Godzina roboty i wszystko zrobione. Pozostały mi również te odrzynki, odpad. Mam pomysł, żeby je takie na dwadzieścia pięć centymetrów pociąć kawałki na pile stołowej i później porąbać w takie małe listeweczki i idealnie będą do rozpałki do naszego pieca. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Dziękujemy Wam za obecność. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam schemat działania tartaku, w jaki sposób ja też działam, jeśli chodzi o deski, o las. Wyszło dużo, dużo deski. Nie spodziewałem się, że aż tyle wyjdzie z tych czterech jodeł. Naprawdę sporo materiału budulcowego. Tak?
Jedzenie.
No i oczywiście ta jabłoń przepiękna, z której w kolejnych latach zrobimy stół do naszej jadalni.
Tak.
Tak samo jak zrobiliśmy z orzecha, którego przycierałem też jakiś czas temu. Też zrobiliśmy umywalkę, półki. No, także to, co koło domu, zostaje w domu. Dziękuję Wam jeszcze raz za obecność. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Wszystkiego dobrego. Cześć.